Patrząc teraz na waszą sytuację w tabeli, to że przewodzicie w tej grupie spadkowej, jest taki trochę niedosyt, że się nie udało wejść do tej, do tej lepszej grupy i trochę gdzieś ty, tych punktów ukraść lepszym zespołom?
Jest bardzo duży niedosyt, myślę też dlatego dzisiaj przegraliśmy, bo ostatni mecz wygraliśmy bardzo wysoko, tam nie wiem, czy z pięć bramek, czy sześć nawet strzeliliśmy i byliśmy <laughs> pewni siebie, no zakładaliśmy, że wejdziemy jednak, wejdziemy do tej grupy mistrzowskiej, no i byliśmy zbyt dzisiaj pewni siebie i nie wyszło.
Jakbyś mógł ten mecz dzisiejszy podsumować, bo no, prawda jest taka, że graliście gdzieś tam, każdy krył swego, trudno było tą piłkę wymieniać, bo każdy miał plaster tak naprawdę na sobie, to też grę utrudniało, no ale wydaje się, że mogliście jednak tych, te, tego, tych goli dzisiaj strzelić trochę więcej.
No mogliśmy <laughs> zdecydowanie, mieliśmy kilka dobrych akcji, przeciwnik też miał, mógł nam więcej tak naprawdę strzelić. Zgubiła nas pewność siebie, bo też pierwszy mecz z nimi wygraliśmy bardzo wysoko, nie wiem czy nie siedem jeden, siedem dwa, coś takiego. No i też nietypowo się ustawili, bo cały czas wystawiali wysokiego zawodnika na, na szpicę. Gdzieś tam rzucali te piłki i praktycznie wszystkie górne piłki z nami wygrywali, także no okazało się, że <laughs> zrobili duży postęp w, w stosunku do poprzedniego meczu.
Od początku meczu dzisiaj wydawało się, że to wy lepiej gracie tą piłką, lepiej nią operujecie, ale straciliście pierwsi gola, no i tam nie wiem, czy pamiętasz sytuację, ale człowiek z obrony wziął piłkę i po prostu przedryblował trzech, czterech zawodników i, no i podał tak naprawdę do, do pustej bramki. Jakbyś mógł tę sytuację też jakoś, jakoś skomentować.
No, <laughs> ciężko to skomentować tak naprawdę. No, gdzieś jeden zawodnik, drugi nie, nie przypilnował swojego. Nie wiem tak naprawdę, co się mogło wydarzyć. Cały mecz po prostu nie ułożył nam się po, po naszej myśli, bo przyjechaliśmy i się, myśleliśmy, że będzie łatwe zwycięstwo. No ale zawodnik postawił się naprawdę i nie było jednak tak łatwo.
W tej końcówce mieliście też swoje szanse, tak jak już, jak już rozmawialiśmy, ale czegoś wam brakowało. Nie brakowało też takiej determinacji, że jednak bardzo, no nie widać tego było z, tak z boku, że tak bardzo chcecie tą bramkę zdobyć, doprowadzić chociaż do remisu.
Nie wyglądało, tak? Okej. <laughs> No wydawało mi się, że, że jednak e, staramy się mocno i gdzieś byliśmy blisko tej bramki. Też w pierwszej połowie mieliśmy z dwie naprawdę bardzo dobre sytuacje, gdzie w drugiej mieliśmy praktycznie pustą bramkę, gdzie wyszliśmy trzema zawodnikami. E, straciliśmy tuż, chyba nawet w polu karnym, no oni zrobili kontratak i nam strzelili gola. Także to, to już w ogóle był, była dramatyczna sytuacja.
No w tym sezonie już niczego dużego ugrać się nie da, bo najlepsze co możecie, no to wygrać tą grupę spadkową, więc tak zapytam już na przyszłość, co, czego chcielibyście od, czego wymagalibyście od siebie i chcielibyście od przyszłego kolejnego sezonu.
E, chciałbym, żeby utrzymała się atmosfera, jaka obecnie panuje i myślę, że jeśli zostanie człon drużyny i zostanie ta atmosfera z nami, to w przyszłym sezonie będziemy walczyć w grupie mistrzowskiej, bo Było widać też bardzo duży postęp w stosunku do naszych pierwszych meczy, gdzie no, mieliśmy tak naprawdę nową ekipę, dużo nowych twarzy, dużo dobrych twarzy i z meczu na mecz było widać postępy. No i na końcu to zaowocowało jednym, drugim, trzecim zwycięstwem, ale właśnie na początku tego brakowało zgrania i no, nie znaliśmy się, dlatego, dlatego skończyliśmy w tej grupie, ale myślę, że jeśli utrzymamy tych zawodników kilkuczłonowych i, i będzie tak super, że przychodzimy, gadamy sobie i, i nikt na nikogo nie krzyczy, to będzie dobrze.
Dzięki, powodzenia.
Dziękuję.
Dzięki.